Dzień dobry, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Sinsaya. Zobaczcie, witają nas takie tenisówki z wytłaczanymi kwiatuszkami. Dosyć lekkie. A jeśli chodzi o cenę, to już Wam mówię, 40 zł. Kapelusze 26. Tu zobaczcie, jakie balerinko sandały. Leciusieńkie, bardzo leciutkie. Tutaj z przodu w szpic. A cena? Nie ma ceny tutaj, metki nie ma. Tutaj mamy metkę, zaraz sobie zerkniemy. 40 zł. Fajne jeansowe, krótkie, białe. W kwiatuszki. 50 zł. Tu mamy taką narzutkę, zobaczcie, ona jest w pasie. Można ją sobie tak troszeczkę ścieśnić, będzie fajnie podkreślała talię. I cena 70. Torebka w podobnym stylu jak w Pepco były ostatnio, tylko chyba w Pepco były troszkę mniejsze. Zerkniemy sobie na metkę. 60. Tu mamy też takie fajne, ale leciutkie, malutkie koszyczko, torebeczki takie. One kosztują 40. I ładne sukienusie w kwiaty, takie koszulowe, długie. Zobaczcie, w talii są z gumeczką, także też będą podkreślały talię. Tutaj można sobie związać. I cena, już patrzymy, 50. Miły materiał, taki wiskozowy. Patrzcie, jaka kolekcja Barbie. Tutaj mamy mydło do rąk. Cena to 16 zł. Tutaj mamy jakieś błyszczyki. Pięknie wyglądają, słodko. Błyszczyk kosztuje 13. Balsam do ciała. Też fajnie wygląda, zobaczcie. I balsam jest po ile? Tu mamy cenę. 20 zł. Maseczka na twarz 16. Tu patrzcie, jaki fajny żel pod prysznic. 30 zł. No taki dosyć spory. 450 ml. Śmiesznie wygląda. I trochę dekoracyjnych rzeczy sobie popodglądamy. Taki talerzyk 10 zł.
Taki 13. I jeszcze mamy taki 23 zł. Tu zobaczcie, jakie śliczne, jakie tu jest światło trochę okropne. Piękny talerzyk. Wielkanocny, 10 zł. Tu zobaczcie, jakie ładne, na teleskopowych nogach. Królisie, ale światło fatalne, wiem, wiem. Kiepsko to <laughs> wygląda w kamerze. Nie wiem, może zdejmiemy jednego. Te kosztują 70. Te mniejsze w spodniach panowie są za 60, <laughs> a panienki są za 70. Tutaj jest też taka pani beżowa, beżowo-zielona i ona kosztuje stówkę. Tu jakieś takie filcowe zajączki mamy na promocji chyba. Jaka cena? 10 zł. Kaktusik za 16. I wianki. O, teraz sobie. Tylko tak strasznie sztucznie wyglądają. One chyba są podświetlane. 30 zł. Tutaj mamy jakieś latarenki takie. Za 30 w kolorze białym i czarnym. I tutaj gąski, patrzcie, jakie sympatyczne. Cena 17. Takie lampki solarne gdzieś tam na taras, na balkon albo w ogródku. One są w cenie 16 zł. I za 20 jeszcze są takie lampki solarne. Chyba motylki takie trzy. <clears throat> Podusie wiosenne. Poducha kosztuje 20. W ogóle trwa jakaś międzysezonowa wyprzedaż, także można sobie coś tam wybrać. Kubeczki, patrzcie, jakie fajne, z kotem. Kubeczek kosztuje 10 zł. Ten też bardzo ładny z kociakiem, też 10 zł. A nie, bo 6, widzicie? Jakie <laughs> jaka niespodzianka. 6 zł. A ten kosztuje 10. I takie za 13. W środku różowe. 9 zł.
Kubeczek pushinowy, ale nie mogę ceny znaleźć. Ten kosztuje 16. Kubeczki takie jeszcze są, jak kwiat. Ten kosztuje 16. Misie. Misie są po 18. I takie. Zobaczcie, jaki słodziaszny słój na jakieś cukierasy albo ciastka. Chcę cenę podglądnąć i sobie zobaczymy. Cena 30. Przesłodki. Tutaj śmieszny też taki, zobaczcie, półmisek. Ile on kosztuje? 16. Dla panów kurteczki, takie z kapturem. W promocyjnej cenie 90. Takie na teraz. I kamizelki też dla panów. Również w promocyjnej cenie 60. Tu jeszcze mamy zieloną też. Bluza męska 50 zł. Taka beżowo-kremowa. Fajne też spodnie, zobaczcie, męskie, takie jasne, beżowe. Joggery. Tylko nie widzę ceny niestety. Aha, cena 100 zł. A z tyłu? Takie. I bluza męska też ładna. Kremowa. Ona kosztuje, moi kochani, 40 zł. Męskie buty kosztują 80. No takie ciekawe mają tutaj. Wiecie, nie trzeba wiązać, bo to jest na gumeczkę. Fajne. Tutaj zobaczcie, fajne takie kieliszki, szklanki. Różne może być zastosowanie. 13 zł z taką złotą tutaj obramówką. Tutaj ładne kieliszeczki, takie holo. Mieniące się. Te kosztują 18. Patrzcie, jakie śliczne piżamki muminowe z muminem. 40 zł. I kapciuszki do tego prześliczne, puszyste, leciutkie, milutkie. I kapcie kosztują 30. Tu mamy fajne tenisówki też damskie za 16, granatowe albo białe.
Laczuszki mamy też fajne, patrzcie, z takim tutaj ozdobnym łańcuchem. I one kosztują 40 zł. Myślę, że to wszystko z takich ciekawszych rzeczy. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Ściskam, życzę dobrego dnia i oczywiście widzimy się jutro.